Prezes Antoni Jankowski, twórca i honorowy prezes Polskiego U T W w Solecznikach na Litwie. Panie prezesie, streszczając największe sukcesy waszej organizacji.
Panie Łukaszu, myśmy tutaj na Wileńszczyźnie ciągle marzymy o Polsce. Chociaż tutaj jest nasza ojcowizna, no ale obczyzna, a ojczyzna daleko. I pięknie, że teraz otworzyły się takie możliwości współpracy, a Pan i Pana organizacja spadli dla nas jako podarunek od Pana Boga. Dlatego, że my już dziesięć lat pracowaliśmy samodzielnie. Trudno było za początek zaczynać, ale ludzie na emeryturze tracili jakoś wiarę w dalsze możliwości jakieś. Myśmy postanowili ich zebrać i, i, i otworzyć taki uniwersytet. To był taki bardzo odważny chwyt, bo my nie mieliśmy wyższej szkoły tutaj, nie mieliśmy bazy, gdzie wykładać, nie mieliśmy profesury. I znaleźliśmy wyjście takie, że jeżeli profesury my nie mamy, to my wyjeżdżamy do profesorów, do Polski, do Łotwy, po Litwie, tam gdzie ci profesorowie są. I za te dziesięć lat pracy, które ja pracowałem jako prezes, to mieliśmy sto czterdzieści dwa wyjazdy.
Wow.
A każdy wyjazd to występy sygnatariuszy, posłów, hierarchów kościelnych, przewodników w muzeach. My poznaliśmy historię Polski, życie, obyczaje, kultury. Zapożyczyliśmy tej, która była zatracona w czasie wojny. I dlatego po pięciu latach naszej działalności, kiedyśmy się zapoznali z Panem, z głosem seniora, to nowe takie wlały się siły w naszą działalność. Wasze imprezy takie piękne i przyjazne takie, bohatersko podzielały na naszą działalność. Ludzie, którzy nie pisali artykułów, zaczęli pisać, którzy nie mieli tam żadnych jakichś zdobyczy w rolnictwie czy w sztuce, zaczęli brać udział w teatrach naszych, w, ty-, w naszym wystąpieniu chóru tutaj i tak dalej. Także głos seniora był dla nas takim bardzo wielkim wpływem na taką aktualizację naszej działalności.
I my jesteśmy bardzo wdzięczni Polsce, bo wiemy, że państwo opieracie się na tym, na tej pomocy, która w Polsce można zorganizować. A dla nas to jest bardzo wielka siła. My szczycimy się tym, że po wojnie, kiedy mnie przyszło się otwierać tutaj polskie szkoły na Wileńszczyźnie w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym drugim roku, to były trudne czasy. Jeszcze za życia Stalina można było i na Syberię wyjechać za te bohaterskie takie czyny. Wtedy nam nikt nie pomagał. A teraz mamy wielką pomoc. My wiemy, że mamy ojczyznę. Przedtem nie mieliśmy ojczyzny. Bardzo wiele lat w czasach radzieckich. Ja chcę przekazać przez pańskie pismo najserdeczniejsze życzenie dla wszystkich Polaków. No i życzę wytrwałości i wyrozumienia, braterstwa i przyjaźni. My tutaj u siebie nie tolerujemy nienawiści. My tutaj u siebie nie tolerujemy walki politycznej. Wierzymy, że w Polsce tak będzie, bo to nasza ukochana ojczyzna. A dla was, dla Głosu Seniora, dla Stowarzyszenia Manko, szczęść Boże w życiu, w każdej chwili i na każdym kroku.
Bardzo dziękuję.